No nie do wiary, nie do wiary. Zaledwie trzy miesiące upłynęły, już się suport rozwalił, już tak się roztrzaskał, że po prostu... O, to pokażę zaraz. Byłem u mechanika i mi mechanik wyjął ten suport. To po prostu zero, zero jakiegokolwiek łożyska po tej stronie. Całkowicie się rozpieprzyło. I tutaj dużo brakuje, tutaj brakują kul, brakuje kul, kulek tutaj. I, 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 no i nie wiem, to się tak kiepsko obraca, teraz takie opory są, że dziwne, że w ogóle jeszcze jechałem na tym, na tym głównie. Trzy miesiące. Na, najbardziej, jedna z najbardziej trwałych mechanicznych części w rowerze starczyło na zaledwie na trzy miesiące. Jakiś syf taki rozpieprzyło się. Myślałem, że i myślałem, że będzie gorzej, bo, bo w tym suporcie jest czujnik, który no, jest potrzebny, bo on, on pokazuje rowerowi, kiedy rowerzysta pedałuje, kiedy nie. I dodaje napędu, kiedy tylko wtedy włącza, tylko wtedy silnik, jak rowerzysta pedałuje. Ale okazało się, że ten czujnik jest tutaj umieszczony, tam teraz nie widać, nie wyjmę tego, ale on jest na takiej, na takiej wkładce umieszczony do suportu. Bo to jest kabel od tego czujnika. Więc wystarczy, myślę, że wystarczy, że kupię zwykły taki suport wkład wraz z łożyskami maszynowymi, tym razem maszynowe łożyska kupię. Tutaj nie wiem, jakie były domyślnie, ale na, na pewno jakieś beznadziejne. Kupię łożysko maszyno, maszynowe i sobie to skręcę. Och, myślałem, że będzie gorzej. Ale jak po, po prostu taki badziew można dać, to kurczę. No nie wiem, powinienem to do reklamacji dać. Ale sobie daruję chyba. Jeszcze przy okazji zauważyłem, to są takie śruby, żeby tu okablowanie wewnątrz ramy przebiega. I to jest, żeby odkręcić ramę i wyjąć kable z niej. I ta śruba jest upieprzona tutaj. Nie mogę tego odkręcić. Ten gwint, ten gwint jest od samego początku upieprzony. Niemiecka firma niby. Jasny gwint. Wygląda na to, że ten czujnik, czujnik już nie będzie działał. Yy, to opisałem obszernie mój problem yy, takiemu jednemu rowero, serwisowi rowerowemu. Szczycą się, że mają profesjonalny zespół i naprawiają każdy typ rowerów.
I chodziło, chodzi tu po prostu o wstawienie czujnika pas, bo ja po prostu zamontowałem tam zwykły suport i potrzebuję jeszcze czujnika do tego, żeby mieć czujnik obrotu korby. Odpisali mi: witam, nie zajmujemy się rowerami elektrycznymi poza, produkowanymi poza U E. Cóż, czyli niby ten rower jest niemiecki, ale został wyprodukowany gdzieś, nie wiem, w Chinach może, albo w Tajlandii, albo w, albo w tym, jak w Tajwanie. Na Tajwanie się dużo rowerów produkuje. Nie wiem, gdzie został wyprodukowany, w każdym bądź razie nie pomogą mi. Napisałem też obszerny e-mail do, do kogoś, od kogo kupiłem ten rower, znaczy do takiej firmy Fitness Home. Jak na razie mi nie odpisali nic. Napisałem też na forum rowerzystów elektrycznych, na forum miłośników rowerów elektrycznych zapytanie do eksperta. Nic, cisza. Absolutna. Może się odezwą kiedyś tam, nie wiadomo kiedy. No ale myślę, że nie będę na nich czekał i podejmę pewne kroki. Witam w serwisie rowerowym Maciej Sland. Na razie jestem w czarnej dupie. Dokręcam ten suport, który zakupiłem niedawno. Jednak założę po prostu dobry suport maszynowy. Znaczy on kosztował trzydzieści pięć złotych, więc nie wiem, czy jest dobry, ale jest na łożyskach maszynowych, więc musi być znacznie lepszy niż ten, który miałem. A tutaj moje nieudane koncepcje. Koncepcje, które za-, zaprowadziły mnie donikąd. Zakupiłem na przykład takie łożysko wiankowe. To jest taki badziew, który się szybko rozpada. Ale miałem nadzieję po prostu, że uratuje ten czujnik. Ale jak założyłem nowe łożysko i zakręciłem pedałami, to okazało się, że dupa. On tak wygląda ten czujnik. Odciąłem kabelek, bo tu i tak nie działa, więc na nic mi to. Jak, skoro nie działa, no to po, po co mu to... I chodzi o teraz o to, żeby tutaj na zewnątrz doczepić taki czujnik, który się nazywa czujnikiem pas. No tu jeszcze muszę dokręcić. No i będę musiał przeprowadzić kabel od tego czujnika tędyk i dołączyć do sterownika, który jest tutaj. O! O!
Taki klucz. To jest klucz, który musiałem kupić za trzydzieści trzy złote. Taki, taki duży, żeby pasował do tego elementu, a, to, a ten pierdolniczek służy, to jest tak zwany klucz do suportu. Się go tutaj wkłada i można suport odkręcić, to się kręci w, e, w lewo. Niestety nie było kluczów francuskich i musiałem kupić taki. Pozostaje mi tylko kupić czujnik suport, czujnik pas. Ale niestety tu będzie problem, tu będzie problem. Tu nie wiem jeszcze, jakie są wtyczki. Być może będę musiał też wymienić od razu sterownik. Zobaczę, jak się dostanę, jak to wygląda. A jeszcze dodam jedno. Wraz z tym akumulatorem zapasowym, który sobie kupiłem, dostałem oczywiście też pudło do akumulatora, więc będę mógł wykorzystać to. To jest lepsze, bo ma lepsze ten, łatwiej się śrubki wkręca i wykręca. I to podejrzewam, że to pasuje do typowego, tradycyjnego, znaczy typowego, standardowego sterownika. To. Więc jak będę musiał wymienić sterownik, no to to, to już mam. Nie będę potrzebował baterii na przykład dokupować nowych, bo to byłby super wydatek. Jedna bateria kosztuje ponad tysiąc złotych. O kurczę, ten sterownik nie wygląda tak, jak to sobie wyobrażałem. Jakaś kabelkologia tu jest. O ile się dobrze orientuję, to ten kabel idzie od czujnika z suportu. Wchodzi gdzieś tutaj. I kurczę, rozkminienie tego chyba nie będzie za to zbyt łatwe. Może wymienię też przy okazji sterownik. Ok, to jest do świateł tylko. A ten kabel to prowadzi do wszystkiego. Do czujnika, do tego, do displayera, do silnika pewnie też. Udało mi się rozłączyć ten gruby kabel. I ten gruby kabel to jest właśnie do, do wszystkiego. Gdzieś tutaj z boku ten, ten wąski to jest tylko do świateł. Udało mi się też odłączyć silnik. Taką końcówkę ma silnik.
Jeszcze nie wiem, co będę musiał wymienić. Chyba usunę ten sterownik, no bo tutaj się nie da. No jak ja tu podłączę czujnik pas? Chociaż może by się jakoś dało. Ale, ale ten czujnik ma określoną wtyczkę. Tak, taką jak do światła chyba. O kurczę. Muszę się liczyć z tym, że być może będę musiał wymienić i sterownik, i silnik, i ten, i displayera. Tylko, tylko światła zostaną, bo światła zdaje się, że mają dobrą wtyczkę. Jeszcze zobaczę, jakie są opcje. Ale tym, ale, ale jeszcze zanim to zrobię, to pójdę na siłownię. Jak widać, poszedłem na całość i rozmontowałem cały rower. Wy-, wyjąłem całą elektronikę, okablowanie, wszystko wyjąłem i zamontuję zestaw, który kupiłem. Taki silnik. Tu mam sterownik. Nie będę wyjmował może. Jak widać, tutaj wszystkie końcówki są elegancko wyprowadzone do silnika, do, ten, do baterii. Gdzieś tam jest do czujnika pas, do, do displayera i tak dalej. Będę miał taki displayer. On, on pokazuje prędkość, dystans, czyli wszystkie parametry. Aha, jeszcze będę, zrobię sobie, zainstaluję manetkę gazu. A tutaj jest, to jest czujnik pas. A jeszcze jest, są hamulce, klamki do hamulców, żeby jak się naciska hamulec, to żeby się silnik automatycznie odłączał. Ale, ale to, to chyba daruję sobie, wspominę, no bo, bo ja mam w rowerze takie klamkomanetki, one są zintegrowane razem z, przerzut-, z przerzutkami i po prostu nie będę mógł ich użyć, tak mi się wydaje.
Jeszcze tutaj są jakieś, jakieś takie, jeszcze nie wiem do czego to jest. Takie tuleje. Muszę kilka, kilka rzeczy muszę dokupić. O, to jest czujnik, czujnik prędkości, zdaje się. Muszę, muszę dokupić kilka rzeczy, bo, bo złącza nie mogę dołączyć do tego, do baterii. To będzie trochę lutowania. Muszę wylutować to, co było tutaj domyślne i dolutować kabelki z odpowiednimi złączami. I tu jeszcze kupiłem lampkę przednią na, na dynamo. Oczywiście to koło, które było od tego roweru domyślnie, nie ma tutaj dynama, ale ja użyję koło z mojego poprzedniego roweru, które ma dynamo w piaście. To jest lampka trzydzieści lux, daje światło i można jeszcze dołączyć tylne światło do tego, ale ja będę miał z tym problemy niestety. Brakuje mi złącz. Tutaj gdzieś, gdzieś jest światło, które było w tym rowerze. Wykręciłem. Chciałem kabelek z tego też usunąć, bo mi kabelek by się przydał. Ale nie da się, nie da się tego wyjąć, tego kabelka. Musiałbym odcinać końcówki. Trochę mi szkoda. Może uda mi się, nie wiem, chyba kupię drugi kabelek jakiś. Albo, albo przekręcę światło na ten, na baterię z tyłu. Ok, podłączyłem displayer do akumulatora. Jak widać działa trochę z tym podłączaniem akumulatora. Trochę było lutowania i musiałem kupić odpowiednie złącza i kabelki zrobić. I kurczę, będę musiał to znowu jeszcze roz, rozkręcać, bo, bo nie, nie, nie zacisnąłem łącz, nie, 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 nie zacisnąłem złącz kombinerkami i po prostu boję się, że te kabelki zaczną wychodzić z, ze złącz, nie będzie stykało i się spieprzy podczas jazdy. A tu tyle kabli jest na wyjście. Ledwo po prostu taka mała taka dziurka jest, ledwo przez tą dziurkę przepchnąłem te kable wszystkie. O kurczę. Ale coś działa. To najważniejsze, że udało mi, że udało mi się podłączyć displayera. Znaczy podłączyć akumulator. Czyli już widzę, że to będzie działać. Oczywiście o ile wszystkie części działają. A tu jest stopień wspomagania. O! Już przejechałem zero przecinek jeden kilometra, a nawet się nie ruszyłem.
Ech, znowu ta sama historia. Jak to dokręcałem, to tutaj już dobrze dokręciłem i pomyślałem sobie, a jeszcze jeden obrót śrubki i trach! Pękł plastik. No ale jakoś to przymocowałem. Czy, czy, te, czy to obojmy koniecznie muszą być z plastiku? Zawsze to samo. Ech. No i skończyłem składać rower. Tak to wygląda. Jutro go będę testował. Jak widać, trochę tutaj kabli jest. Nie wiem, zrobiłem już chyba wszystko, co mogłem. Jeszcze mogę spróbować jakoś je schować. Tylko jeszcze nie wiem jak. To chyba wszystko. Aha, jeszcze mam problem ze światłami, bo tu niby jest wyłącznik i przełącznik na auto, ale to nie działa. Co, cokolwiek bym nie wybrał, to jest taki, taki sam tryb i zawsze świeci. Bez sensu. Jak to się obsługuje? Chyba się spieprzone, to jest jakieś, jakieś wadliwe, to jest chyba.
Zestaw, który zamontowałem, nazywa się Velofast. I jakie pierwsze wrażenia? Uff, zimno w tym maju. Ym, cóż, silnik jest głośniejszy niż myślałem. Znaczy, tak jest bardzo, jest bardzo słyszalny, że tak powiem. Zwracam na siebie uwagę niestety. Jak go pierwszy raz słyszałem podczas jazdy, to wydawało mi się, wydawało mi się, że coś jest nie, nie tak, że coś tutaj chrobocze, że coś, nie wiem, obciera, czy coś. Ale to chyba tak ma być. Eee. Oprócz tego czasami, często na wyświetlaczu pokazuje mi się błąd numer zero trzy, czyli że niby, że niby błędny sygnał z czujnika Halla, który jest w silniku. No i nie wiem, z czego to wynika, ale ten błąd bardzo często się pojawia. I nadal można jechać, po prostu tak miga na ekranie error zero trzy, ale działa wszystko nadal tak samo. Dziwne. Muszę się dowiedzieć, z czego ten błąd wynika. Może coś jest nie, nie tak jednak. Um. I byłem u mechanika rowerowego i wyregulował mi tylną przerzutkę. Przedni powiedział, że się nie da wyregulować, że trzeba kupić krótszy suport. A ja kupiłem tutaj, jest tak długi suport, jaki był wcześniej, znaczy kupiłem takiej samej długości. I ten, mimo to coś tutaj się, nie wiem, rusza, coś w suporcie, coś ten suport taki, taki dziwny, taki, taki, taka, taka luz, luz ma ta oś. Nie wiem, czy to tak ma być. O. Mam, mam nadzieję, że się nie rozwali po stu kilometrach. A zresztą nawet jak się rozwali, to, to jeszcze i tak może go wymienić na krótszy. Bo jak się nie wymieni na krótszy, to nie będę, to, to na tą najwyższą zębatkę łańcuch nie będzie wskakiwał. I trochę głupio bez tej zębatki jechać. Nie można przyspieszać. O fuck. Koło się odkręciło. Dziwne. Dobrze, że mam klucze.
O kurde, właśnie odkryłem, że klucz piętnastka, który zawsze używałem do odkręcania i przykręcania kół, nie pasuje tutaj. Tu potrzebny jest większy. Ja tych zębatek, jak tych, tych, tych nakrętek w ogóle nie przykręciłem dobrze. Ech. I przejechałem. A mimo to przejechałem już siedemdziesiąt sześć kilometrów. Będę musiał to przykręcić w domu. Ja pindolę. Wystarczyło dokręcić dobrze. Nawet ręką dokręciłem. Kurczę, utknę coś. Te śrubki. Już jest cisz, cicho. Jak makiem zasiał. Pewnie wibracje tutaj się robiły. I cały rower aż wibrował. Dobrze, że silnik nie złapał częstotliwości rezonansowej mojego roweru. Ech, i już cicho jest i wystarczyło jedną wtyczkę tutaj dobrze włożyć. Już nie ma żadnych błędów. Z czujnika Halla. No i teraz komfort jazdy jest, jest o wiele lepszy. Teraz to się jeździ. Nawet po takich bezdrożach. Te dziwne, głośne dźwięki silnika wcale nie były spowodowane tym, że te śruby są poluzowane. To było spowodowane jedynie wyłącznie tym, że był błędny sygnał z czujnika Halla. I silnik zapewne nie wiedział, co ma robić. Z tą białą wtyczką miałem problemy. Problemy przy każdym wertepie większym kabelek wychodził i rower tracił sygnał z czujnika. Ale wystarczyło wypchnąć bardziej tutaj te kabelki w to białe i już dobrze styka. Och, przejechałem sto dziewiętnaście kilometrów wczoraj i test uważam za zakończony. Ogólnie ten napęd jest lepszy niż ten, który był tu domyślnie. No i cóż, to chyba wszystko.